I do skrzyni.
Cześć.
Siemanko.
Dzień dobry, na vlogu Rafika. Tutaj dzisiaj jest Trójca Święta, normalnie.
I będziemy dłubać.
A co wydubiemy, to zobaczycie. A idziemy tam, do wody. A pogodę mamy taką, jaką mamy. Może będzie fajnie. A na razie nie jest fajnie.
I tylko.
No i co? I wszystkie dziewczyny gotowe w rajtuzach.
Tak.
Więc gonimy do wody. I patrzcie, kochani, pierwszy fan z wody. No nie, drugi. Pierwszy kapsel, drugi bumbumek. I już jest pięknie. Hot Wheels. Lecimy dalej. I zobaczcie, kochani, będzie pierwsze sreberko. Właśnie ściągam z niego panierkę. Kolczyczek. Nie wiem, co przedstawia, czy to jest serduszko plus coś jeszcze. Ale trochę panierki z niego zrzucimy. Także jest, jest. Tu jest serduszko. Słonik z serduszkiem, bardzo ładny. I tu mamy drugiego fanta. dziesięć centów, a w sumie trzeciego. Autko, kolczyk i dziesięć centów.
Takie...
Lecimy do Roberta, bo Robert wyłupał tutaj kolczyk.
No coś mnie trzymają te kolczyki dzisiaj.
Jest biżuteria, nie wraca bez.
Sreberko.
Nie, bazarek.
Nie, bazę, bazę raczej.
Bazarek, ale zobaczcie, jakie ładne. O, mi to pan dajesz po uszach. Z jakąś minką.
Aha. O, obcy.
O, oczka, buziaczki, obcy nas atakują.
<laughs>
No i gratulation, panie.
Pierwszy fan. Ładny.
Proszę bardzo. Patrzcie, kochani, następny fan. Zobaczcie, jakiego kotka wykopałem. Ma trzy kamyczki, tutaj ma tułów i ogon zawinięty do góry. Jest to zawieszka z łańcuszka. Zaraz tu będę grzebał w koło. I tu jest puńca.
No a tutaj mówię,
Pięknie, kolejne sreberko dzisiaj. Panowie i panie, trochę obrałem je z tej, że tak powiem, z tego greenspanu całego. Kurczę, piękny fancik.
ja tego kopię na razie spuszczę, bo mi łatwo kopać.
<laughs> Mam taką złotą banię.
Zobacz.
<laughs> Patrzcie tu na Piotrunia, co wyłupał. Ja mam taką złotą banię, nie?
Ale się.
Ale mega.
Nie.
<laughs> Gratulation i lecimy dalej z tymi bańkami. Kolejny kurczę bele sygnał i patrzcie na to, jakie piękne serduszko, kolczyczek z diamencikami Swarovskiego. Oczywiście chyba będzie bazar, bo widzę, jak tu z tyłu jest zrobiony, bo nie idzie na nim nic dojrzeć na razie, ale stawiam na bazarek. O, nawet jeden kamyczek odpadł, patrzcie na to. Mamy tu kryształki na palcu, ale nie takie kryształki, jak nie jeden by chciał, po prostu to są kamienie. Pędzę dalej. Patrzcie, kochani, kolejny fant. Kolejny fant. Jest kolcok następny dzisiaj. Bazarkowy, ale jest. Biżuteria to biżuteria. Kochani, kolejna szekla do kolekcji. Kolejna szekla do kolekcji. Robert dzisiaj też już znalazł jedną większą, a ja mam taką. Nie wiem, cóż to za przyłącze, ale biło przepięknie. Biło przepięknie, kurczę bele, bo mosiądz tu jest, nie? No kurde, zabieramy, lecimy dalej. Jestem pod pomostem, miałem bardzo mocny sygnał. Ha, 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 ha. I mamy jeden euro. Kochani, jeden jurek spod pomościku. Ponownie piękny sygnał. Ja pierdzielę, jest, jest, jest! Patrzcie na to. Bez piździonka nie wracam. Bazar. To będzie bazar. Na milion procent bazar. Ale jaki śliczny. Dla mnie mega znajda. Bez piździona nie wracam, kochani. I o to chodzi, o tą frajdę, o tą zabawę. Patrzcie na to, jest piękny. I kolejne dziesięć centów. Także monety jakieś tam wpadają, ale strasznie długo trzeba kopać, zanim je obsuwają się w chorobę. I kolejnym moim fantem obciążenie do żyłki wędkarskiej. I bardzo pięknie, zawsze to jeden czy dwa euro. Lecimy dalej. Wydobujemy z wody co się da. Ja już chodzę w wodzie po szyję. Tam na plaży mamy kolegę detektorystę. Robert krzyczał coś, że coś znalazł. Pomału idę w ich stronę. Na razicho. Mamy drugą szeklę dzisiaj, ale ta już tu swoje wyleżała w wodzie po szyję. No. Będzie dobra jeszcze.
Lecimy dalej. Z bardzo głębokiej wody. Przepiękny sygnał. Robimy to pomalutku. Cóż to będzie? Ja pierdzielę, dziesięć centów, ty! A ja tu na srebru liczyłem. dziesięć centów z wody po szyję, no by to kurka wodna. No ale cóż, jest fant? Jest fant. I takiego potworka wykopałem sobie teraz na oko. Nóżką. Normalnie nóżką go tak, delikatnie, jaki fajny. Ciop, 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 ciop. Kochani, nikt z nas nie przypuszczał, że dojdzie do takiej zmiany, ale no niestety, albo istety, idziemy walczyć z plażą. Piotruś, Robertuś, Rafuś i Iduś, Iduś na Scheveninguś, a co wpadnuś, to wy zobaczysz.
I lecimy.
Na razie. Ledwo my wleźli, ledwo my wleźli. I patrzcie, mamy pieniądze. Mamy jeden euro. Jest pięknie. Nie, to będzie nierdzewka.
Albo srebro.
Mamy tutaj, mamy tu Piotra. Piotr podejmuje moją znajdę.
Jest grubas.
Piękny.
No, to jest, to jest, to jest nierdzewka.
Nierdzeweczka. Nierdzeweczka, ale jaka śliczna.
Ale ładna, fajna.
Pukaj to w tej wodzie, pukaj, pukaj, pokaż im, pokaż im, pokaż im, pokaż.
Du, duża, jaka duża, jaka duża, jaka wielka.
Patrzcie, patrzcie jaka znajda.
Jest komplet.
<laughs> Jest pięknie, można znaleźć, można znaleźć. Ja już mam dzień zrobiony, są piździony. <laughs> Gratulacje, kurka, dzięki. I patrzcie na to, kochani, drugi piękny fant. Chłopaki tam śmigają z powrotem po, po plaży. Robert gdzieś tam, Piotr tam już leci do mnie. A ja mam drugiego pięknego fanta z nierdzeweczki. Ale świetny, naprawdę świetny. Fajny fancior, elegancki. Lecę dalej.
No, takie ładne, kurde, zobacz, jeszcze przylepione w piachu.
Patrzcie, świeżutkie Robercik wykopał.
Jeszcze nie zaszło patyną. No, takie, takie kopiemy.
A ja przed chwilą dwa centy, a on takie piękności, dwa jurki.
No, takie kopiemy.
Z tej oto głębokiej dziury pięćdziesiątak wpada, także jest pięknie. Moja trzecia moneta tutaj. I zadowolony Robertuś. Tu mamy radosnego Piotrunia. I Piotrunia ma taką fajną zawieszkę.
Z bransoletką.
Myślimy, że to z bransoletki było.
Chyba bransoletka to była.
Bajera, jest biżuteria, jest. Po to my tu przyszli. Gratulation, panie. Mamy Robercika. I mamy jakąś biżu, biżu. Ale patrz, jakie tu ładne jabłuszko.
Jest to też.
Już wam pokazujemy, patrzcie. Jakie ładne jabłuszko z bransoletki. Z diamencikami jakimiś. To będzie bazarek, ale i tak bardzo cieszy, bo piękna znajda. Bardzo ładna. Jabłuszko w jabłuszku. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jak kosi. Proszę bardzo.
Kopia się.
A teraz mamy, kochani, jakąś nietypową monetę. Po raz pierwszy taką znalazłem. Nie wiem, czy to jakieś ukraińskie, czy coś. Jedna hrywna, jedna hrywna wpada, także jest fajnie. I patrzcie Roberta jak łupie. Patrzcie Roberta jak łupie.
Ej.
Pięknie, zawieszka słonik.
Ej, słoń.
Piękna zawieszka słonik, już myjemy. I to, chłopie, chyba będziesz miał srebro. To wygląda na to, że będzie sreberko piękne. No kurde, ja ci już gratuluję, panie. Myślę, że bankowo sreberko.
Co?
Jasne, że tak. Jasne, że tak. Ha! Ja wykopałem słonika w kolczyku, a on słonika w zawieszce.
O kurde, ej. Ja zresztą tylko piździą.
I patrzcie, kochani, co teraz wychodzi z piachu. Zobaczcie, kochani, co wychodzi z piachu. Ale piękna łyżeczka. Przecudowna łyżeczka. Tu pozdrawiam Czarną i Grega, bo kolekcjonują łyżeczki. Zobaczcie, taką łyżeczkę sobie wykopałem w Scheveningen. Piękna, cudowna z herbem. I lecę dalej. Patrzcie na to. Jeden dołek, drugi dołek, trzeci dołek. I zobaczcie, Rafik rzucił.
Dwie łyżeczki.
Cyk i cyk. Ja pierdzielę, magia wykopek.
Weź na chwilę, nie?
Magia wykopek, patrzcie na to, kochani.
Tu masz sreberko.
Co ty gadasz, srebro wykopałem?
No, ja, no jasne. To nie jest srebro, a to jest srebro.
To też chyba nie będzie srebro.
A to...
Ale kurde, magia wykopek, kochani, patrzcie.
Rozwalone.
Rzeczywiście ty, srebro. Srebro, srebrna łyżeczka przepiękna.
To też srebro może być, ale nie. To nie jest srebro.
I ja cię kręcę.
Chociaż
Tak jak mówisz, będzie posrebrzana. Ona może być posrebrzana, wytarte chyba są.
nie wiadomo. Chyba srebro. Nie, srebro.
Pokaż.
Tu masz tylko wytarte, ale to jest srebro.
Ale kochani,
Mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to jest srebro.
no wygląda jak srebro, ale czy to będzie srebro?
To się tak wydaje, ale to wiesz. Tak było ale jednak to jest.
Patrzcie, kochani, jaka magia wykopek. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty łyżeczka.
Ej, pod moimi nogami kopał.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty srebro piękne.
No to tu.
Ale luksus, jaki luksus, trzy łyżeczki w kupie. To jest magia. Jest trzech muszkieterów, mamy trzy łyżeczki.
Bo nas jest trzech, to i to trzech.
Baja. I wpada kolejna część jakiejś biżuterii. Jakaś malutka, nie wiem. Cóż to takiego. Fajnie to biło, ale to będzie chyba bazarek. Ale ładny fancik. E, patrzcie teraz, patrzcie teraz się będzie kopać, teraz się będzie kopać, kurde, i no mu łychę dorobimy, tą co znalazł Robertini przerobimy, kurczę, na koparkową i będziemy tyk, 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 tyk. I zobaczcie, kochani, gościu skacze na bungee, cyk, pięknie udało się nagrać, zdążyłem wam to pokazać. I tak się buja nad wodą w Scheveningen. A odpływ jest taki, że zaraz będę chodził pod molem. Pięknie. Nie chcę wam nagrywać każdej monety, kochani, ale taką znalazłem po raz pierwszy, pięćdziesiąt eurocentów, a z drugiej strony oklejone. Nie wiem, co to znaczy, spróbuję to znaleźć, wytłumaczyć. Kurczę bele, takiej to jeszcze nie widziałem. Bajeczka. Kończymy dzisiejszy wypad. Podsumowanie naszego wypadu. Tu są moje śmieciągi, chłopaki już powyrzucali, ja przyniosłem wszystkie swoje, bo metal zabiorę. Tu są fanty Roberta. Z wody piękna szekla, kolczyk. Tu mamy wajchę do pompowania zupy. Piękny samochodzik. Jakieś pierdółeczki, dwie monetki, dwie wsówki. A z plaży nakopał. Nakopał pięknie. Co to masz za monetę, ty? Przecież to nie jest jedno euro. To jest ta ukraińska jakaś znowu.
Czekaj, A ja myślałem, że to kurde.
Jeden coś tam. No.
No to to, to, to dzisiaj to kopę.
To jest ukraińska jakaś moneta. Nawet ładna, nie widziałem jeszcze. Proszę, Piotruś. I tu ma euracze.
Nie, to bułgarska.
Bułgarska.
Jeden lew.
No to widzisz. Tu nam się wydawało, że to będzie srebrny e, słonik, ale kurczę, tardza jak go tutaj bierze, to nie wiadomo, czy to będzie srebro, czy nie.
Kurde, znowu międzynarodowa.
Będzie musiał sobie sprawdzić dzisiaj. Tu ma jeszcze jakąś taką piękną bransoletową ozdóbkę, jabłuszko w jabłuszku. No i nakopał tego trochę.
I z Iwanem Ryńskim. Jest Iwan Ryński na tym.
Tak. Iwan Reński.
Tak. Święty.
Jerochiński chyba.
I, i Leo.
Um, tak.
Jeden lew.
Jeden lew.
Jedna lewa.
Jedna lewa.
Panie, z lewa czy z prawa?
Lewa.
No.
Lewa.
<laughs> Moje fanty z wody dzisiaj tak wyglądają. Parę monetek, jest szekla, są dwa, trzy kolczyki. Jedno sreberko, ładny słonik z serduszkiem, jest srebrna zawieszka, kocieł z jakimiś diamentami, jest odważnik, jest samochodzik, no i bez piździonka z wody nie wracam. A potem plaża, plaża następująco wygląda tak. Monet też kilka euro wpadło, jakieś pierdółki, jest koparka, jest nierdzeweczka, ładny ring, jest nierdzeweczka, piękna zawieszka, jest jeszcze jakaś łozdóbka, łozdóbka mi ociekła. Taka sobie, ale moimi fantami dnia te trzy łyżeczki. Normalnie niemożliwe, nie? Patrzcie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty z puńcami, no pięknie.
Sreberko.
Reszta chyba zwykłe, pos-, posrebrzane.
Nie, ta, je, nie, ta jest srebrna.
Ta, ta będzie posrebrzana chyba. Ona nie ma żadnej puńcy, ale no, no kurczę, no, no wygląda jak sreberko, no ale wydaje mi się, że, że, że może być, może nie być.
Może być srebrna. Umyjesz, będziesz wiedział, wiesz?
Tak. Zadowolony pan, panie Robercie? Zadowolony pan, panie Piotrze?
No pewnie.
I ja bardzo zadowolony. Roberta nie obejmiemy, bo składo, przekłado,
Jestem, jestem.
Ja dziękuję Rafikowi za, za transporcik.
ale jest. To my dziękujemy również za wypad, kurczę bele. Piotruś też ma fanty, ale powiedział, że nam nie pokazuje, bo, bo nie i tyle. No obraził się z jednej strony, bo...
Nie za drogie, żeby pokazywać.
O, no i wszystko, no. Lecimy do domku, także trzymajcie za nas kciuki przy następnym wypadzie. Na razie.